Słuchajcie, taka sytuacja. Ilonka uczy się obsługi Thermomixu, bo sobie zakupiła też i chciała wiedzieć, jak wszystko tutaj po kolei robić. Już jej pokazałam, jak robić przecier pomidorowy, który się właśnie tutaj gotuje na całego. I dzisiaj zrobimy też zupkę pomidorową. Ja ją już wielokrotnie pokazywałam na moim kanale, ale Ilonka chce się nauczyć.
Mhm.
Więc tu mamy tak, świeże pomidory. Jak nie ma świeżych, mogą być z puszki, może być przecier, nie ma sprawy. Pół cebuli, kilka ząbków czosnku, masło klarowane i u mnie jest wywar z kości, ale jak macie resztę rosołu czy coś w tym stylu, to oczywiście możecie użyć. Więc Ilonka teraz tak, cebulę przez pół.
Cebulę przez pół.
Tak.
To.
Ząb tak, ząbki w całości.
Mhm.
Zamykamy Thermomix. I jeszcze tym, tą, tak.
Mhm.
Teraz włączasz na pięć sześć sekund na obroty pięć. Tak. Dobra, możesz go wyłączyć, czyli nadusić, tak. I teraz trzeba zobaczyć, ja ci dam, musisz łopatką ściągnąć ze ścianek
Mhm. Mhm.
tą cebulę i jeżeli nie jest jeszcze dobrze pokrojona, bo my miałyśmy Thermomix yy, mokry od yy, przecieru pomidorowego, nie myłyśmy go,
No nie. Mokry. Się nam to troszkę poprzyklejało.
więc można jeszcze raz włączyć.
Boże. Tak, tak, jeszcze raz. pięć sekund.
Mhm. Ilonka jest podekscytowana nowym sprzętem.
Bardzo.
Dobra.
Przykleja nam się trochę, no ale nie.
Dobra, ale nie szkodzi, nie szkodzi.
To jest.
Wyłącz to, dobra.
Dobra.
Otwórz.
Sam się musi otworzyć.
Tak.
Tak.
I teraz dajesz, y, włącz wagę.
Otwieram.
Tak.
Tak?
Włącz wagę.
Yy...
Na wagę na dole. Tu, tu, tak.
Aha, tutaj, tutaj waga, tak.
I teraz musisz zważyć trzydzieści gram masła.
Dobra. Może nożem to tak nie bardzo. dziesięć.
Aj, łyżką mogłam to robić.
Jak jest ciut więcej, to się nie martw.
No, to nie jest apteka, nie?
Jak to mówią, to nie jest... Jest już trzydzieści.
O! Proszę, jak ładnie.
No, zamykamy
Co zagramy?
termomisia.
Zamykamy.
Tak, górę też. Dobrze, krzyżykiem wychodzimy.
Cyk, cyk. Troszeczkę wychodzimy.
Tak. Nastawiamy czas na dwie minuty. I jedziesz, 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 jedziesz.
Dobra, już pojechałam za daleko.
Jest tu, dobra.
Dwie minuty.
Y, temperaturę teraz na sto dziesięć.
Tak jest.
I obroty dwa, dwa i pół. Dobra. I teraz czekamy.
No, musi się sam.
Tak? No już się otworzył.
A, otworzył się już.
Jak masz te boczki otwarte, to on jest już otwarty.
No właśnie, okej. No, uwaga, bo to wszystko już gorące.
Tak. Przez dwie minutki tak to się wszystko zagrzało. I teraz wrzucamy pomidory. Tych pomidorów mamy tutaj słuszną porcję.
Może nawet więcej, ale co tam?
E.
To są takie pomidory. Niech to będzie takie mocno pomidorowe.
Mm.
Myślę, że to jest moja pierwsza i os- w tym roku i ostatnia na świeżych pomidorach zupa, bo no, ja takich nie mam w domu, ale już tu na razie nic więcej nie dajemy, tylko to.
Zamknij jeszcze tę górę. I teraz y, włącz y, obroty.
No.
Y, czas to tam nieważne, parę sekund. No tam, no dobra.
dziewiętnaście, temperatura.
Czy, na razie nie. Włącz obroty, bo to są świeże pomidory.
Tak.
Włącz obroty na piątkę, tak jak robiłaś na ten.
Na przecier.
<clears throat> Na przecier. Dobra. <clears throat> Wyłącz. Chodzi o to, że te pomidory są świeże, że lepiej je teraz rozbić. I teraz nastawiamy czas. Czas na dziesięć minut. Tutaj, tak?
Oj, pojechałam ostro.
Jak się zrobi na dwanaście, to się też nic nie stanie, nie?
Tak jest.
Dobra, temperatura sto dziesięć
Tak?
i obroty dwa i pół. I teraz, siostra, mamy dziesięć minut przerwy.
Moja pierwsza zupka pomidorowa. Ja mogłabym pomidorową jeść na śniadanie, na obiad i na kolację. Także po prostu to chyba, to chyba będę po prostu...
Jakbyś mieszkała ze mną, to byś tak miała.
No menu numer jeden z Thermomixa to będzie zupa pomidorowa u mnie.
No, super.
Dzień dobry, witam Was z salonu. Dziewczyny gotują pomidorówkę, robią przecier. Ja sobie tutaj w drugiej części domu razem z moim Gastonikiem. Gastonik, pokażesz się? Chodź tu do nas. Przyjdziesz do nas? <laughs> Stoi na jednej łapce i tak patrzy na mnie. Być może za chwilę do mnie wskoczy. Ja sobie tutaj w drugiej części dzisiaj troszeczkę pracuję. Zajadam pyszne malinki. Mama tu mnie uraczyła podczas mojej pracy właśnie mm, pysznym takim deserkiem po śniadaniu. Ja, słuchajcie, wystarczy, że mam telefon lub tablet, zależy jak sobie, jak mam ochotę sobie tutaj pracuję na różnych urządzeniach i właśnie muszę sobie dzisiaj troszeczkę nadrobić moją pracę. Wczoraj miałyśmy właśnie intensywny dzień u babci, a dzisiaj sobie tutaj właśnie troszeczkę popracuję i, i później właśnie idę z powrotem do dziewczyn, do kuchni, więc pozdrawiam Was serdecznie. Buziaczki, papa. A, i jeszcze jedno, słuchajcie. Często tutaj pod komentarzami u mamy widzę, że jesteście zainteresowane produktami, które mama też używa, które ja też promuję, które właśnie serdecznie polecam. Więc jeśli jesteście zainteresowane, to serdecznie zapraszam Was na ym, mojego Facebooka, Anna Weryszko. Serdecznie zapraszam. Napiszcie do mnie też na Messengerze. Dodam Was do mojej grupy, ponieważ prowadzę też moją grupę produktową na Facebooku. Możecie ją śledzić, oglądać metamorfozy moich klientek oraz moją, jak kiedyś moja buzia wyglądała, jak teraz wygląda. Są to naprawdę niesamowite efekty, więc zapraszam Was serdecznie. Buziaczki. Przyszłyśmy na ogródek. Ilonka mnie dzisiaj filmuje, więc mam operatora. I dzisiaj będę ścinała ma majeranek. I popatrzcie, ja ścinam, zrób Ilonka tu zbliżenie, ja ścinam majeranek, jak on zaczyna dostawać takie kuleczki. Jak pamiętacie, kto mnie ogląda częściej, to ja ten majeranek już ścinam w tym roku trzeci raz. Więc jak porusz się, powąchaj.
Ojeju, jak pachnie.
No.
Boże.
I teraz te wszystkie kuleczki, ja to wszystko ścinam. Jest jeszcze jakaś nadzieja, że on jeszcze raz urośnie, ale zobaczymy, zobaczymy. Ja go tak tutaj obcinam. I pamiętajcie, zioła powinno się wysuszyć szybko. Szybko i schować, żeby nie traciły tego swojego aromatu, bo takie długo suszone zioła, no to się zwietrzą po prostu. Ja ten majeranek y, oczywiście zaraz będę kilkukrotnie płukała w wodzie, y, bo przy podlewaniu wiadomo, ziemia odbija i on jest w piachu cały, a nie chcemy, żeby nam potem w zupie piach zgrzytał. Mm, więc ten majeranek y, no pachnie przepięknie, nie?
Ale pachnie. Naprawdę, jeszcze dzisiaj jest taka pogoda mm, bardzo rześka, leciutko powiewa wiaterek.
Y, I ten majeranek szybciutko wysuszony, zamknięty w słoiku i jest wtedy O, ja się nie certolę, ścinam, ścinam na taką długość, żeby tu jeszcze miał szansę coś wypuścić.
Czekaj.
Słyszycie, jak pieje przypadek?
No.
To już tak trochę z dala też tak troszkę.
Przypadek to jest... Przypa- o, słoneczko wyszło.
O. Mm.
Przypadek to nie jest łatwy gość.
No.
Jak się tu idzie przez ich ogrodzenie, to potrafi po prostu no, na, nastroszyć pióra.
Ustawić do pionu.
Ustawić do pionu. To jest taki po prostu obrońca swoich kurek, że masakra.
No. Mój mąż powiedział, że ktoś musi rządzić.
No, no ktoś musi zrobić. Słoneczko wyszło. No tobie mówimy, o tobie. Jakie bonsai siostra teraz. Ale pachnie. Mm.
A jak włączę w domu, zobaczysz, jak będzie pachniało w całym domu.
Pomidorówka ugotowana. Wyszła pyszna. Ech. Ale dzisiaj jest przyjemnie. No, no naprawdę, no w końcu jakieś...
Po tych upałach jest super oddech, nie?
Wczoraj to była już po prostu strasznie gorąco było. A oprócz majeranku masz jeszcze jakieś inne zioła?
Lubczyk.
No to magii, co wtedy pokazywałaś, ale...
No. Tak. To Maggi włoską Maggi mam.
Czekaj, co mam na, na myśli?
Mięty trochę.
Mm, a tymianek, nie masz takie coś?
Takich nie mam.
Mm.
Jakoś w tym roku. Czekaj, włożymy inną miskę.
O, słoneczko wyszło. Dzisiaj to słoneczko to jest takie przyjemne, nie żga.
Taką pogodę to ja bym mogła mieć całe lato.
Ja też, do października.
No.
Przynajmniej. Dzisiaj może już jak porobimy sobie tam y, u mamusi, pomyjemy te okienka, bo to tam jak wpadniemy we trzy, jeszcze Sonia dojedzie z powrotem, to może kawkę jakąś na, na podwórku wypijemy.
No.
Bo dzisiaj się da, bo wczoraj się nie dało.
Mhm.
A tutaj mój cień. O, widać, nie widać, tak jak... Mm, kiwam do was. Jak długo się... Dobrze, dobrze, przypadek, dobrze, to wszystko rozumiem. Jak długo suszysz ten majeranek?
On potrafi w jeden dzień wyschnąć. Tylko trzeba piekarnik nastawić na termoobieg e, około pięćdziesiąt stopni i czym szybciej się wysuszy, tym lepiej dla niego.
Mhm. Mhm.
Ale nie można też ugotować, nie?
No tak.
To musi być taki ciepły wiatr.
Ciepły letni wiatr.
O,
O, proszę.
mamy to.
Mamy to.
Idę teraz to wszystko umyć porządnie, kil-, kilkukrotnie będę myła i do suszenia.
Tutaj idzie, o. Siedzi tutaj. Grzebie. O. <laughs> Grzebalec.
A zobaczymy przy okazji jeszcze, w jakim stanie są y, pomidory i ogórki.
No. O, właśnie.
Ogórki zrywane wczoraj. To było wczoraj? Wczoraj. Zobaczcie, tu jest już taki, tu już jest taki, taki. I, i zobaczcie, te ogórki, one są mojego wzrostu w tej chwili. Ilonka, chodź mnie sfilmować, żeby było wiadomo, jak wysokie są te ogórki.
No naprawdę.
O, zobaczcie.
Ogórki jak ogórki, ale ja wam zaraz pokażemy wam, jakie koktajle są wysokie. Koktajle to kurczę są po prostu jak drzewa.
I tutaj te ogóreczki, jest ich sporo, więc yy, tak, no, no zobacz.
Dopiero co naprawdę wczoraj zerwałyśmy do najmniejszego, a tu już jest no takie kiszeniaczki, no takie ideal.
No i zobacz, i tu, no, na jutro będą dorwania.
Ideal do kiszenia, ale to jest nic. Koktajle to są drzewa po prostu. To nie jest jakiś tam
Ale, ale tutaj też są koktajle.
pomidor, no tu też są wysokie, ale takie jak tu, stań Bonia koło tego. <laughs> No po prostu zobaczcie to. To jest po prostu takie drzewo.
E, w tej chwili są pozrywane te dojrzałe, bo e, mój mąż dzisiaj je pozrywał, ale, ale takie wysokie są.
No, ale normalnie takie wiszą kiście. No naprawdę. To wszystko na naturalnym nawozie.
Tak, tak, zobaczcie. Tutaj gnojówka z pokrzywy, tutaj woda odstana do podlewania, ogrzana.
Takie swojskie klimaty, że uh.
Taka.
Umyłyśmy okno, firanki wyprane, więc ostatnie prace wykończeniowe. Ja wieszam firany. Mamunia wpatrzona jak w obraz. <laughs> No, tak się cieszyła.
I trochę ją przysuń do ściany.
Ale robota skończona.
Koniec!
Dobrze. Ja to jestem zadowolona. Dobrze, że nie potrzeba było prasować, wiesz.
To ci starczy, bo to tylko tutaj ten odbierasz ten programy, nie?
Na, na tym.
No, to ci starczy.
No, wiesz, ten, ten leżak mi troszeczkę tylko nie pasuje, ale
Mamusia, ale on tu bardzo pasuje, właśnie on tu bardzo pasuje.
Co pasuje?
Bo on się kojarzy z relaksem.
Ale co, ale co?
No leżak tutaj. Ale Ilonka, ja, ja go kocham.
Jak? No,
No.
Ja tu proszę ciebie naprawdę...
Ja w Lesznie też miałam taki ogrodowy leżak w domu, bo też mi się super leżało.
no, Kocham go, bo ja sobie tu rozłożę się tak wygodnie książkę, do telewizora to rzadko tylko oglądam tu swoje tam po południu. No, pięknie dziewczęta zrobiłyście, pięknie. Nie pan, nie, bo ja, bo ja tak wyglądam okropnie często.
Królestwo naszej mamusi, jak się tutaj jest.
U rodziców zawsze chata pełna.
Jeszcze jeden masz.
My przyjechałyśmy myć okna.
Chcesz jeszcze jeden?
W sumie już umyłyśmy, ale firany jeszcze trzeba powiesić. A tu taka niespodzianka. I to są dwie prawnuczki moich rodziców.
Hania i Ola.
I wnuk Z Martusią, z żonką swoją.
Ala. No.
Więc
Ale patrz, jak Ala się patrzy prosto w obiektyw.
Ale ma parcie na szkło.
Tak? Alunia?
Kiwasz ładnie?
Kto? Następni goście jadą. Następni goście jadą.
Ale wiecie, jak to jest? Wszystkie drogi prowadzą do Siekówka. Tak zawsze było.
Wszystkie drogi prowadzą do babuni.
Cześć, przystojniaku, cześć! Widziałam, jakie tu fikołki odstawiałeś na tej... O kurczę!
To jest moja Marzenka, synowa najlepsza. I moje wnuki, Franuś. Franuś i Bartuś. Bartuś jest kuzynem Franusia. A Zosia nie przyjechała?
Zosia jest na wakacjach u Znaczy u, u Maksia.
A, rozumiem. A.
Chodźcie dzieci kochane. A co już z tymi piesarkami teraz zrobimy, z tymi piezarami?
Nie wiem, może się ogarną, zobaczymy.
Może się...
Pani już zjadłaś? Nie chcesz więcej?
Od, odwiedziny u rodziców są zawsze spontaniczne, a dzisiaj się fajnie złożyło, że się zjechało tyle wnuków, prawnuków.
Dzieci!
Dzieci.
Tak.
Także hmm. Pełna chata, pełne podwórko.
Drożdżówkę zostawiłeś w samochodzie.
Najpiękniejsze dni wakacji, jak cała rodzinka przy...
Rano wcześniej spacer, wieczorem Nie, nie no, tyle co tam na trawę to wyjdzie tam. Aha.
No i niech siedzą, trzeba im dać spokój.
Ja to wyniosę, nie?
Trzeba, wiesz co, ani dzieci, ani psy. No więc tak, jak nie będziemy tam zaglądać,
Ja mówię, nie no, głowa za głowę, musimy się wymieniać, nie ma kurde tak, że...
Łeb za łeb.
No, łeb za łeb, ja mówię, dobra.
Bilans musi być w rodzinie.
Nie, musi być, kurde,
Bilans musi być zachowany, nie?
Równowaga w przyrodzie musi być.
A Bartuś to podoba mu się to?
No, no on nie chce wracać w ogóle do Chorzewinia, nie?
Nie? No słuchaj, jak tu ma teraz towarzystwo i tu wiesz...
Do ojca.
Trzy słowa dla parafian. Arielek to jest mój kuzyn. Jestem jego najstarszą kuzynką. Pamiętam, jak się urodził, bo Ariel ma jeszcze siostrę bliźniaczkę Kajunię. Nie pamiętam, to były takie zawsze bąbelki, to zawsze były bliźniaki, bliźniaki.
Maluchy.
A teraz, maluchy, tak, maluchy. A teraz taki maluch, że o!
Maluch przyjechał z dwójką swoich dzieci, z żoną.
Tak. Tak, dokładnie. Kto to przyszedł?
Hejo! To jest jeden.
I Haneczka, moja chrześnica.
A tu druga.
No.
Widzisz? Tak.
No.
A teraz tak fajnie, że jak już...
Jest Gastonek?
Marta jest wózek?
Jest.
Bo ja bym wziął.
Byliśmy wszyscy na spacer dzisiaj, troszeczkę w inne miejsce. Piesy się cieszą. Dzisiaj jest też Gastonek z nami. Jak ci na wakacjach, chłopie?
Gaston to jeszcze wakacje dopiero będzie miał. Jak mamunia wyjedzie, to dopiero będą wakacje.
O, pasikoniki, Bonia.
Tak wyjechały Albo coś czasnął, nie?
Ile pasikoników?
Taki pasikonik, nie? No to Boguś wziął go, wyniósł go i wyrzucił go za taras, nie?
Ja cię
Jak o sześciowej mojej, nie?
To był numer kiedyś po, po nocce.
A ty nie krzyk! To u mamy było.
A mi pasikonik na buzie
I ten niemy krzyk.
No ale tutaj to A tam ktoś siedzi, czy to jest kamień?
Ale mnóstwo tych pasikoników. Ty, ale to jest mnóstwo tych pasikoników.
białe. Czy ja jestem ślepa?
Nie, no coś tam jest, tam jakiś worek.
No tam ktoś siedzi, siora, na bank.
To nie jest...
Nie, to nie. Nikt nie siedzi. Nawet słoneczko wyszło, na... A zobacz, jakie ładne chmury. Tylko malować. Ale pięknie.
Czuję się taka brudna normalnie, że dziś...
Dobra, prysznic ciocia.
Będziemy zaraz po, wejdziemy każda po kolei po prysznic.
Jedziesz jak...
Jak to było? A catering jedzie? No, trochę jedzie. Nie? A catering jedzie? No,
No patrz, jak mi gastonik po
No,
trochę, trochę jedzie. A ten tam jest tym mniejszy, nie?
A co to tam tak? Nawet, ty chodźcie, to są jeżyny chyba.
No jeżyny, tak
Dają.
Dziewczyny, jesteście zadowolone z swojej roboty?
Bardzo! Bo jak nie my, to kto?
Jak, słuchajcie, Jaka kolejna akcja będzie?
E, pomyślimy.
No, coś się,
Coś się znajdzie.
W sumie nie można powiedzieć, bo babcia ogląda filmiki, nie?
Co?
Babcia ogląda filmiki, Można powiedzieć.
No nie, właśnie. Nie, bo zobaczy jutro i powie, co wyście znowu wymyśliły. A my żeśmy jeszcze nic nie wymyśliły.
No właśnie.
Dzisiaj coś wymyślimy.
Coś jeszcze, jakiś plan strategiczny.
Coś tam by się jeszcze znalazło do zrobienia.
Patrz, już prawie uwierzyłaś, nie?
No.
No, dobra kochanie, to ty jedz, nie? Buźka, no papa.
Czy to widać, jaki tutaj jest fajne słoń, słońce teraz. Może pod słońcem mało widać, ale jest tutaj.
Jest ta płacząca.
Nie, nie. To jest ta wierzba, którą się ogławia i to jest takie te typowo polskie drzewo. Jak się tutaj by pościnało te wszystkie gałęzie, to one z powrotem odrosną. A że ono nie było bardzo dawno ogławiane, a widać, że jest stare.
Rzucam sobie zdjęcie, ale tak, żeby nie było widać nogi i głowę.
Yy. O.
Też tak, tak miniu?
Tak, że, że się nawet rzuca na ziemię. Idziesz tam pod te drzewo, ale tak, żeby ciebie było trochę widać, nie?
No poczekaj, mama niech skończy.
Piękne, duże, stare drzewo.
Chodź, chodź, chodź do mnie. Chodźcie wszystkie pieski, chodźcie. Chodźcie wszystkie. Chodźcie wszystkie. Ty mój krusiaczku. Ja coś tu.
Nagrywa, ale, ale chciałam powiedzieć, że w tamtą stronę chyba jest odwrócony.
Widać nas?
No, no nie wiem, czy nas widać.
O, jaka jesteś ośliniona!
Wow, wow. No dobrze, już wszystkie piesy, tak.
O, słoneczko wychodzi, chodźcie do mnie.
O!
Pozdrawiamy.
Ze spaceru.
Po spacerku jeszcze długo, długo siedziałyśmy na tarasie, aż do ciemka. Pozdrawiamy Was wszystkich i życzymy miłego dnia. Na razienko, pa pa!